Dominik Furman jak zwykle ustawia piłkę. Głośne Polska, Polska na stadionie Cracovii, ale bramek na razie wciąż nie ma. Może to się za chwilę zmienić. Furman potrafi dobrze zagrać w takiej sytuacji. Podkręca piłkę, tylko muśnięta i jest gol! 1-0. Pięknie to zrobił Furman, ale Milik jest tym zawodnikiem, który jako ostatni dotknął piłki.
Ja powiem, że to niemal bliźniacze dośrodkowanie do tego z początku spotkania, również w środek bramki, ale tak jak powiedziałeś, ten ruch Arkadiusza Milika chyba zdecydował o tym, że ta piłka ugrzęzła w siatce. Bardzo zmyliło to bramkarza reprezentacji Szwecji.
Nie wiem, czy dotknął tej piłki, jeszcze raz przeanalizujmy. No, wydaje się, że było tam dotknięcie piłki przez Milika.
Było, nie było, ale tutaj bardzo, bardzo bramkarz szwedzki się właśnie pomylił, a wszystko to właśnie zasługą Arkadiusza Milika.
No.
Tego kompletnie nie wyszło pomocnikowi Legii Warszawa.
Żyro, troszeczkę odskoczyła mu piłka, ale jest strzał na bramkę i gol! 2-0 dla Polski! Ależ kapitalnie to zrobił pomocnik Legii.
Świetne uderzenia tutaj z dalszej odległości, wewnętrzną częścią stopy na dalszy słupek, bez szans bramkarz drużyny szwedzkiej.
2-0 w 42 minucie spotkania. Idziemy za ciosem. Nie zadowoliliśmy się tą bramką na 1-0. Zobaczymy, jak do tego doszło. Opłacała się ta agresja, ten odbiór piłki już na połowie przeciwnika. Wydawało się, że troszeczkę za mocno tę piłkę sobie Żyro wypuścił, ale pięknie piłkę podkręcił. Strzela także bramkarz drużyny szwedzkiej. Nie ma żadnych szans i teraz już Szwedzi w bardzo dużych opałach.
Tak, tutaj błąd też Milosewicza.